Tegoroczne dożynki gminy Długołęka odbyły się 28 sierpnia w miejscowości Kamień. Uroczystość rozpoczęła się barwnym korowodem mieszkańców gminy. Gościem specjalnym Święta Plonów był ksiądz Adam Bałabuch, biskup pomocniczy diecezji świdnickiej. Mieszkańcy sołectw tradycyjnie prezentowali kunsztowne wieńce dożynkowe. Dożynki rozpoczęły się mszą świętą, którą celebrował ksiądz biskup Bałabuch, który w latach 97-2004 był proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Długołęce.
Te wszystkie utwory uświadamiają nam, jak ważne miejsce zajmuje chleb w naszym życiu.
Czcigodny księże biskupie, serdecznie witamy Cię tutaj w Kamieniu, na dożynkach gminy Długołęka. Bardzo cieszymy się, że jesteś z nami, aby dziękować Panu Bogu za tegoroczne plony, które dała nam nasza Matka Ziemia. Razem z Panem Bogiem i w Waszej obecności chcemy radować się owocami ciężkiej ludzkiej pracy. Owoce ziemi, pracy ludzkich rąk, nasz chleb powszedni, piękne kłosy zbóż, dorodne owoce i warzywa. To wszystko, co dał nam Pan Bóg w tym obfitym roku.
W imieniu mieszkańców gminy Długołęka, swoim własnym, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na to nasze najważniejsze chyba w roku święto i proszę o Słowo Boże, mszę świętą w intencji naszych ostatnich już niewielu rolników.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami. I z duchem Twoim. Zgodnie z prośbą pani wójt będę modlił się w intencji rolników tej gminy, ale będziemy też wspólnie razem dziękować Panu Bogu za plony ziemi.
Bądź na wieki pochwalony, nieśmiertelny Panie.
Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz.
My wszyscy, mieszkańcy Kamienia, jesteśmy bardzo wdzięczni, że jesteś tutaj dzisiaj z nami, że odprawiłeś tą piękną uroczystość. Uroczystość ludzi, ludzi roli. Czekaliśmy na Ciebie bardzo niecierpliwie, wspominając Twoje tu bycie z nami. Twoje Eucharystię, Twoje słowo jest żywe wśród nas, jest żywe w duszach i sercach ludzi, którzy tu mieszkają. Dziękujemy za wszystko, co dla nas zrobiłeś przez te wszystkie lata, kiedy byłeś blisko nas. I bardzo dziękujemy za to, że jesteś tu dzisiaj z nami. Wdzięczni mieszkańcy Kamienia. Mamy jeszcze chleb, którym chcielibyśmy się z księdzem biskupem podzielić.
Teraz będziemy dzielić się chlebem, tak jak to zawsze jest na dożynkach. Właśnie ten symbol przełamania się chlebem jest symbolem też wzajemnej dobroci, życzliwości, bo pamiętamy dobrze słowa świętego brata Alberta, żebyśmy byli dobrzy jak chleb, a chleb jest zawsze dobry.
Oficjalnego otwarcia dożynek dokonała Iwona Agnieszka Łebek, wójt gminy Długołęka.
Pani wójt, nasza matko, Pani doświadczenie, Pani pracowitość oraz znajomość nas, rolników, oraz naszych potrzeb jest dla nas bardzo ważna. A ten chleb jest symbolem naszej ciężkiej pracy na roli. Prosimy Panią o szczodre i sprawiedliwe podzielenie go między wszystkich mieszkańców naszej gminy Długołęka.
Dziękuję bardzo. Powiedziałam panu staroście wczoraj, że jak będzie mi przekazywał chleb, to musi powiedzieć o matko, bo inaczej dożynki nie będą ważne. I udało się, także pan starosta zdał super egzamin. Ja oczywiście jeszcze muszę całować chleb. I kochani, w imieniu starostów swoim własnym oczywiście witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, przede wszystkim, tak jak powiedział dzisiaj ksiądz biskup, dziękujemy za ten miniony rok, za plony. Na szczęście naszą gminę większe kataklizmy dzięki Bogu ominęły, więc mamy się z czego cieszyć. Nawet jeżeli były drobne nieporozumienia, niepowodzenia, to i tak naprawdę my w tej gminie mamy za co dziękować. Więc dzisiaj dziękujmy sobie nawzajem i cieszmy się, że mamy przepiękną pogodę, mamy przepiękne wieńce. W tym roku 26 wieńców. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała tradycyjnie już, że nie wykurzycie mnie z tej gminy, dopóki nie będzie 41 wieńców na dożynkach.
Więc to jest wyzwanie do sołtysów. Jeśli mam być nadal, to przyjeżdżajcie 20, 28, 29. Jak chcecie, żeby były zmiany, to 41, kochani. Żartuję oczywiście. 26 wieńców na te nasze 41 wsi to i tak jest bardzo, bardzo dużo. Wieńce są przepiękne jak co roku. Będzie się działo, bo będziemy musieli wybrać te najlepsze. I już dzisiaj, już teraz oczywiście bardzo dziękuję starostom i mieszkańcom Radzie Sołeckiej, pani sołtys Kamienia, bo to dzięki wam dzisiaj mamy okazję przeżyć, mam nadzieję, przepiękny, fantastyczny, ciekawy dzień. Także kochani, dożynki gminne 2016 uważam za otwarte.
Przewodniczący Rady Gminy Stanisław Azarewicz podkreśla, że mieszkańcy z roku na rok coraz bardziej angażują się w organizację i uczestnictwo w dożynkach.
Od 15 lat, od momentu, gdy pani wójtem została pani Iwona Agnieszka Łebek, właśnie po prostu w innym formacie organizowane są te dożynki z większym rozmachem, co zachęca mieszkańców, nie tylko tej miejscowości, w której są organizowane, ale również innych. I to mieszkańcy danej miejscowości organizują, oni zgłaszają swój akces, że w przyszłym roku my chcemy zorganizować. Oczywiście władze gminy przyglądają się możliwościom danej miejscowości, no prozaiczne rzeczy, teren, zasilanie w energii, ale również chęć, przede wszystkim to się liczy.
Gmina się bardzo mocno rozwija, coraz więcej mieszkańców, strefa aktywności gospodarczej, ale nadal jesteśmy wiejską gminą. Więc myślę, że ważne jest, żebyśmy cenili historię, tradycję, właśnie tą wiejskość, tą ludowość, nie wstydzili się tego, ale jednocześnie parli do przodu. To jedno drugiemu absolutnie nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, myślę, że to jest wartość tej gminy, jej koloryt i to, że mamy właśnie wszystko. Dbamy o nowoczesność, o bezpieczeństwo mieszkańców, ale jednocześnie, powtarzam to wielokrotnie właśnie przy okazji dożynek, nie wstydźmy się, że jesteśmy ze wsi. Program jest bardzo bogaty, bo już w tej chwili występują zespoły ludowe, potem mamy gwiazdy, jest kabaret, disco polo, bo to też przecież Polska. Ale dla mnie największą wartością są bezwzględnie konkurs wieńców, stoiska właśnie, które są bardzo bogate, pomysłowe. Sołtysi to się zrobiła taka oczywiście pozytywna już w gminie rywalizacja, żeby te stoiska były coraz bardziej ciekawsze, coraz bardziej oryginalne. No i każde stoisko coś oferuje, bo panie napiekły ciasta, panie narobiły pierogów, jakieś tam cuda, sama nie wiem dobrze jeszcze co, ale na pewno wszystko bardzo smaczne i warte skosztowania. Dożynki gminy Długołęka już udało nam się zrobić to z taką rangą, że one są tak oczekiwane. No i oczywiście rolnicy Codziennie ciężko, ciężko harują. Mało kiedy mamy okazję im mówić o tym, że doceniamy ich pracę, mało kiedy mamy powiedzieć, że ich szanujemy, mało kiedy mamy okazję podziękować i te dożynki dla tych zapracowanych rolników są po prostu dniem, w którym się cieszą, radują, spotykają z rodziną, ze znajomymi i po prostu cieszą się z tego, że mają plony, mają co jeść i my mamy co jeść.
Przygotowania do dożynek to miesiące wytężonej pracy. Stoiska zaskakują nie tylko samym pomysłem, ale również starannością wykonania. Zaplanowano każdy detal.
Pani obecna sołtys, Sylwia Żurkiewicz, zadzwoniła do swojej rady sołeckiej, między innymi do mnie, z pytaniem, czy robimy dożynki w Kamieniu. Oczywiście konsternacja, wiemy, ile to jest pracy, przygotowań, no ale zgodziliśmy się, więc wszyscy teraz wzięliśmy się do roboty. 3 ostatnie tygodnie były bardzo pracowite. Proszę, oto efekt.
Nasza miejscowość Kamień to jest miejscowość wspaniałych, przesympatycznych, pracowitych, przyjacielskich osób, które chętnie biorą się do pracy jak trzeba, po to, żeby stworzyć tak fantastyczną atmosferę i żeby tutaj się pokazać, co my mamy do zaoferowania, a mamy dużo do zaoferowania. Dzisiaj przygotowaliśmy dla naszych gości mnóstwo pysznych smakołyków, ale też przygotowaliśmy wystawkę, żeby pokazać, co my tutaj w Kamieniu mamy, jakie mamy osiągnięcia, co robiliśmy, co chcemy jeszcze zrobić i to wszystko dzisiaj pokazujemy.
Dokładnie. Zapraszamy tutaj, tablica świetlna, wieczorem będzie pięknie lśnić. Tu są nasze osiągnięcia z ostatnich lat.
Wszystkie pierwsze miejsca, drugie miejsca.
Jest kronika, część pierwsza, część druga, którą prowadzimy od 2007 roku. Tam są wszystkie szczegóły dotyczące tych wydarzeń, których byłam głównym prowodyrem, bo byłam sołtysem od 2007 roku.
Mamy kociołek sołtysowej, który stał się tradycją naszego stoiska już od paru lat.
Kociołek sołtysowej, tak, dokładnie.
Oprócz kociołka w tym roku mamy pyszne ekopasty wegańskie i wegetariańskie, takie jak hummus, hummus z pesto z domowego ogródka, pastę z suszonych pomidorów z domowego ogródka, także mamy pasty jajeczne.
Panie z Dobroszowa Oleśnickiego przyciągały wzrok pięknymi koralami z jarzębiny. Przygotowały również smakołyki.
Wiele różnych ciast, chleb ze smalcem, ogórkami kiszonymi, oczywiście wszystko samodzielnie wykonane. Nalewki, wina mają powodzenie, degustacja po troszeczkę, ale każdy ma ochotę spróbować, jak to smakuje, własnoręcznie wykonane.
Program artystyczny na scenie rozpoczęły zespoły ludowe Lejwoda i Sąsiadeczki.
Bije mama, bije mama, bije mnie, że ja chłopców całuję. Nie wie mama, nie wie mama, jak to źle, wszystkie panny mają chłopców, a ja nie.
Sylwia Żurkiewicz i Krzysztof Kaczmarczyk, starostowie dożynek, zgodnie twierdzą, że choć pracy było dużo, to mieszkańcy Kamienia z zadania wywiązali się fantastycznie.
Ludzie dopisali, pogoda tak samo, jest troszkę za gorąco, ale jest fajnie. Jesteśmy zakręceni, nakręceni. <laughs> Tutaj rozmawiałem z panią starościną, że za rok robimy dożynki powiatowe, a za 2 lata wojewódzkie.
Kosztowało nas to 3 miesiące pracy ciężkiej, ale to, co mamy teraz, to, co widzimy, to, co przeżywamy tak pięknie, to są wrażenia niezapomniane. Przez ostatni tydzień niesie nas, my jesteśmy niezwykle zmęczeni, śpimy po 3 godziny na dobę, ale niesie nas to, co dają nam ludzie, bo to inicjatywa ludzka tutaj jest najważniejsza, bo ani sołtys, ani Rada Sołecka nie zrobią nic, jeśli nie będą mieli ludzi, którzy ich poprą w działaniu, w myśleniu, gdzieś będą naszym takim ludzkim zapleczem, który będzie nas wspierał. Także ta społeczność naprawdę tutaj, no ja jestem dumna z moich mieszkańców i naprawdę nie spodziewałam się, że to wyjdzie właśnie w taki sposób. To jest najważniejsze w takich dożynkach, że ta wieś się jednoczy i dzisiaj przyjechała do mnie przyjaciółka, która na stałe mieszka w Austrii i powiedziała mi tylko jedno, co sobie zapamiętam do końca życia. Wszyscy ludzie tutaj się do siebie uśmiechają.
Pewnie z tobą chodzi po wsi przez dzień cały, za to twoje świnie z głodu w chlebie pozdychały. Oj ra, to nie sprzeczki, to się kłócą sąsiadeczki, oj ra, to nie sprzeczki, bo to kuchnia jest. Moja kochana, nie bądź taka cwana, bo twój mężuś siedzi u mnie od samego rana. A ty moja miła, ja bym bardzo chciała, byś się więcej mego męża nigdy nie czepiała. Oj ra, to nie sprzeczki.
Dariusz Śmichura mieszka w Godzieszowej i jest hodowcą koni.
Hodujemy konie rasy śląskiej, tu rodzimą rasę naszą. Mamy na dzień dzisiejszy w stajni 50 sztuk. W tym roku udało nam się uzyskać na czempionacie w Książu. Nasza klacz wygrała, czempionką Polski została, także ogromny sukces nasz hodowlany, tutaj miejscowy z gminy Długołęka.
Uważa, że dożynki to bardzo ważne święto dla rolników.
Jest to bardzo ciężki kawałek chleba, nazywając rolniczą pracę. I to jest takie zwieńczenie naszej całorocznej pracy. Jak są żniwa i już jest podorywka po żniwach, to taki jest spokój wewnętrzny w duszy, że w pewien sposób plony zgromadzone, szczególnie ci, co hodują zwierzęta, potrzebują tego, żeby zabezpieczyć paszę na zimę. Także to jest takie fajne zwieńczenie roku, tak jakby powiedzieć.
Jak zgodnie podkreślają wszyscy, święto plonów jest efektem pracy bardzo wielu osób. Starostowie na scenie dziękowali im za pomoc. Każdy dostał pamiątkową statuetkę kamienia z kamienia.
Proszę Państwa, jest taki rodzaj ludzi, którzy pojmują w lot, co się dzieje wokół nich. Dwa razy nie trzeba prosić ich o pomoc. Angażują się w sprawy wsi i gminy z potrzeby serca.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Inwencja twórcza nie ma granic. Stoiska przeistoczyły się w starożytne pałace, były szałasy, kramy, wiejskie chaty i całe zagrody. Stoisko Godzieszowej powstało z modnych ostatnimi laty drewnianych skrzynek.
Każdego roku jest inne. W tym roku jest może mniej nawiązujące do takich tradycji bardzo, bardzo wiejskich, bo zwykle mamy drewniany domek, ale każdego roku ma być inne i to o to chodzi.
Gościem Kamienia był również Grzegorz Halama, baczny obserwator rzeczywistości.
Słuchajcie, to jest znamię naszych czasów. Robisz coś głupiego. Nie, nawet robisz coś, czego się wstydzisz. Niepotrzebnie. Wystarczy nadać temu angielską nazwę, już możesz szpanować. Cokolwiek to będzie. Naprawdę, co by ludzie nie robili, jest teraz taka moda, nadajesz angielską nazwę i już wszystko gra. Powiedzmy głupota, koleś idzie sobie ze znajomymi, lubi sobie kucnąć. To znajomi, co ty robisz? On no, wstydzi się. Niepotrzebnie. Wystarczy angielska nazwa, nie wiem, kucing. Że lubi uprawiać kucing. Teraz idzie, może szpanować. Co robisz? Nie wiesz? Kucing. Nie wiem, kurczę. To sprawdź w internecie. Koledzy wchodzą w internet, rzeczywiście jest strona International Kucing Society. Miliony lajków.
Stanisław Azarewicz uważa, że bardzo cenne jest kultywowanie tradycji.
Moja wnusia z Warszawy, która jest u mnie, widziała wczoraj kurę w Długołęce, co jest też wielkim zdarzeniem, ponieważ charakter wiejskiej miejscowości zanika wszystkich. Leżąc tutaj w pobliżu Wrocławia, te miejscowości stają się generalnie, no nieładnie nazywaną sypialnią, ale nie ma, zanika produkcja rolnicza. Typowo rolniczych miejscowości jest bardzo, bardzo mało, a te miejscowości mają teraz charakter taki mieszany. Kamień natomiast jest miejscowością, można powiedzieć, warzywniczo-ogrodniczą, nie z wielkimi halami produkcyjnymi, ale z foliami, z otwartą przestrzenią, pietruszką świeżą. To jest najważniejsze, żeby utrzymać tradycję, żeby ta wiejskość i ta największa gmina wiejska w Polsce była utrzymana w tym stanie i w tym stylu, w jakim znajduje się w dniu dzisiejszym.
Teresa Cygal, sołtys Bielawy, stara się zachęcać swoich mieszkańców do wspólnej pracy na rzecz wsi. Świadczą o tym m.in. małe dzieła sztuki, które mieszkańcy przygotowali na dożynki.
Od 10 lat sołtysuję Bielawie i od 10 lat staram się, aby mieszkanki się skupiały wokół świetlicy i ciągle uczymy się ciągle nowych prac ręcznych. Są to właśnie takie różnego rodzaju wyszywanki, hafty, robienie bukietów, a specjalizujemy się w robieniu bombek świątecznych i jajek wielkanocnych. Oprócz tego dzielimy się różnymi wiadomościami na temat przepisów. Ostatnio zawiązałyśmy grupę teatralną. No tak staramy się po prostu spotykać, integrować i innych zachęcać do działania.
Biedoż moja biedo, jak cię mam biedować. Biedoż moja biedo, jak cię mam biedować. Ani czem rozpalić, ani co zgotować, Ani czem rozpalić, ani co zgotować, zgotować.
Ważnym punktem programu był drużynowy turniej wsi. Były emocje, ale były również nagrody.
W turnieju wsi tradycyjnie mamy, kochani, 3 pierwsze miejsce, ale też tradycyjnie oczywiście nikt nie wyjedzie bez wyróżnienia i zaczynamy od wyróżnień, tak? Więc wyróżnienia w naszym drużynowym turnieju wsi, miejscowość Wilczyce. Ogłoszę od razu, że kochani, za wyróżnienie w drużynowym turnieju wsi, tak jak powiedziałam, nikt nie wyjedzie bez nagrody, także wszystkie miejscowości otrzymują po 300 zł. I kochani, miejsca na podium. Trzecie zaszczytne miejsce w drużynowym turnieju wsi dla miejscowości Długołęka. I za trzecie miejsce w tym roku przyznajemy kwotę 500 zł dla wsi Długołęka. Zapraszamy kapitana z Długołęki do nas. Drugie miejsce w drużynowym turnieju wsi, kwota 700 zł dla miejscowości Oleśniczka. W tym roku pierwsze miejsce w drużynowym turnieju wsi zespół drużyna Stokar. Brawo dla Tokar!
Sołectwa rywalizowały też w konkursie na najpiękniejsze stoisko. Wszystkie pomysły zostały nagrodzone.
Ponieważ chcę bardzo docenić przede wszystkim to, że Państwo przyjechaliście, że chcecie się z nami bawić. Przygotowanie tych stoisk to jest bardzo dużo pracy. Wieńce oczywiście też kosztują dużo pracy. Ale z racji tego, że zależy mi na tym, żebyście Państwo byli, żeby naprawdę jak najwięcej tych stoisk co roku się reprezentowało, bo to jest promocja. Mało kto słyszał o tokarach pewnie w tej gminie. Więc proszę Państwa, w tym roku za udział zwariowałam, ale <laughs> raz się rzekło. 1000 zł za stoiska wsi za udział. I czytam wyróżnienia. Domaszczyn, zapraszamy na scenę. Wyróżnienie w naszym turnieju stoisk. Bukowina, wyróżnienie 1000 zł. Bielawa, wyróżnienie 1000 zł. Szczodre, wyróżnienie 1000 zł.
To takie nad głową pani wójt takie złotówki wyskakują. Ting, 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 z każdym dyplomem tysiaczek poszedł.
Śliwice, wyróżnienie 1000 złotych. Oleśniczka, wyróżnienie 1000 złotych. Ramiszów, wyróżnienie 1000 złotych. Pruszowice, wyróżnienie 1000 złotych. I wyróżnienie Piecowice, 1000 złotych. Trzecie miejsce w konkursie stoisk wsi Kiełczów i drugie miejsce ex aequo, jest tego trochę, tak jak powiedziałam, po 1700 złotych dla miejscowości za drugie miejsce. Komisja wybrała, nie ja jednoosobowo, nie, komisja. Miejscowość Zaprężyn po raz pierwszy na dożynkach gminnych. Drugie miejsce ex aequo. Kątna, drugie miejsce. Kamień, drugie miejsce ex aequo. Godzieszowa, drugie miejsce ex aequo. I Bierzyce, drugie miejsce ex aequo po 1700 zł. Pierwsze miejsca w tegorocznych dożynkach 2.16 i kwota 2000 zł dla miejscowości, które pierwsze miejsca zajęły, to jest miejscowość Dobroszów, Kiełczówek i Stępin. Zapraszamy te trzy miejscowości do nas.
Wielki aplauz publiczności wzbudził zespół MIG.
Każda z was na 3-4 z całych sił wykrzyczy swoje imię. 3, 4.
Marek, ja nie wierzę.
Wow. <laughs> O co chodzi, Krzysiek?
Słuchaj, to, że zjechała się cała nasza rodzina, to okej. Ale dlaczego przyjechały same Mariolki, słuchaj?
<laughs> Same Mariolki.
Nie wiem.
Słuchajcie, bo wiecie, że nie ma mocnych na Mariolę, którą całą. Nie ma mocnych w każdym klubie, tylko ona tak. Ale wy dobrze śpiewacie, to jest piękne. Krzysiek, słuchajcie, jeżeli tak dobrze śpiewacie, to może zobaczymy teraz, kto najlepiej tańczy, co?
Czy ktoś wie, jak na imię ma? Dziewczyna z sąsiedniej ulicy, to na mym sercu ciągle gra. Czy mnie słyszy? Gdzie są wasze dłonie?
Pięknie, jo?
Największe emocje towarzyszą zwykle konkursowi na najpiękniejszy wieniec dożynkowy.
Kochani, trzecie miejsca, trzy trzecie miejsca w tym roku i kwoty 1000 złotych dla wsi, które zajęły trzecie miejsca w turnieju wieńców. I to będą, akurat pierwsza nie wieś, Dolnośląskie Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza. Nie nauczę się w życiu tej nazwy na pamięć.
Dolnośląskie Stowarzyszenie Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza, które też ma piękne stoisko przy wejściu na plac Kamienia, 1000 zł. I dwa kolejne ex aequo, trzecie miejsca, miejscowość Śliwice i miejscowość Kamień. Dwa razy po 1000 zł. I mamy trzy drugie miejsca i kwota po 1500 zł dla miejscowości, które w tym roku w turnieju, w konkursie wieńców zajęły trzy drugie ex aequo miejsce. I zapraszam panią sołtys wsi Borowa, drugie miejsce. Jaksonowice, drugie miejsce. I Dobroszów, drugie miejsce. Kwoty Godzieszowa i Bielawa, pierwsze miejsca w tym roku. Brawo, Godzieszowa i Bielawa.
Około 3 tygodni robiłyśmy wieniec, a praca nad nim to była syzyfowa praca, ponieważ tam każde ziarenko było nawlekane na nitki, ziarna kukurydzy, robiłyśmy kwiatki z dyni, z ziaren fasoli, także coś innego. Chcemy, żeby co rok wyglądało to bardziej atrakcyjnie i bardziej elegancko.
Pomysłodawcą projektu wieńca, umówmy się, jestem ja. W wykonaniu pomaga mi mąż, który spawa cały stelaż, panie z koła gospodyń, sołtys, zbierają zboże i wspierają mnie w plecieniu, wyplataniu tego wieńca. Nie jest to nasze pierwsze miejsce na dożynkach gminnych. Powiem, że miałyśmy w nagrodzie wyjazd na dożynki powiatowe również w zeszłym roku. Pieniążki zbieramy na zakupy dla naszego koła gospodyń, zbieramy też na wycieczki. Fundujemy sobie wycieczki jako całe koło gospodyń, wyjeżdżamy i zwiedzamy świat.
W Kamieniu gościł też zespół Anna Maria z Ukrainy. Bliźniaczki są finalistkami festiwalu Eurowizji 2014. Dziewczyny śpiewały też polskie przeboje.
Kolorowych jarmarko, blaszany cygarko, hej, wieżasty koguciku, baloniku na druciku, młody drewniany, koniko bujany, cukrowej waty i z piernika chaty.
Dużym zainteresowaniem cieszyło się mini-zoo. Dzieci do późnych godzin wieczornych korzystały z przygotowanych atrakcji, a publiczność pod sceną oklaskiwała zespół Gentlemans.
Dostałem dziś wypłatę, stawiam wszystkim kratę, szampan i kawior, nazywam się od dziś. Dostałem dziś wypłatę, kupię nową chatę, 1500 netto, co zrobić z tym mam?
Zróbcie hałas!
I w górę, w górę, w górę, w górę!
Na koniec uczestnicy loterii dożynkowej otrzymali atrakcyjne nagrody.
Tą drogą przez 10 metrów. Uważaj schody. Młody wbiega na scenę, pierwszy tekst, nie tam cześć, dzień dobry, tylko opłacało się.
Wieczór zakończył się fajerwerkami i występem zespołu The Black.
I'm just a little bit caught in the middle. Life is maze, love is a riddle. I don't know to go, don't do the and on I try, and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. 'Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I am full out of love, 'cause this I just can't get enough. Yeah! I'm just a little bit caught in the middle. Life is maze, love is a riddle. I don't know where to go, don't do it and I try, and I don't know why. I'm just a little girl lost in a moment.